Cześć, witajcie w kolejnym filmie. Dzisiaj Was zapraszam na nowości prosto z drogerii, czyli moje top 5 drogeryjnych produktów, które chciałam dla Was przetestować i one naprawdę mają bardzo dobre opinie. Oczywiście pokażę Wam nowości marki Essence, ich nowe Extreme Shine błyszczyki. Powiem Wam, że gama kolorystyczna jest naprawdę fajna i odkryłam perełki. Z pozoru bardzo podobnie wyglądają, ale zobaczycie, że można ten efekt budować i uzyskać i volume, i też 3D efekt na ustach. A jak to zrobić, to słuchajcie, zostańcie ze mną w filmie, ponieważ jeszcze przygotowałam dla Was test nowej paletki od marki Catrice. Będzie powrót do drogeryjnego top podkładu marki Eveline, czyli Wonder Match. No i przetestujemy sobie coś od marki Paese, czyli ich mydełko do brwi. Także dziewczyny, zaczynamy. Subskrybujcie kanał, no i bądźcie ze mną na bieżąco. Dziewczyny, ogarnęłam się troszeczkę, jak widzicie filtr delikatnie bieli, ale to jest, słuchajcie, myślę, że do ogarnięcia z podkładem po prostu. Będziemy pracować na drogeryjnych produktach, no i oczywiście nie zabraknie Wonder Match od Eveline. Powiem Wam, że to jest bardzo fajny podkład, ja do niego też regularnie wracam. Czasami go na przykład mieszam z Missą Imperfect Cover, ponieważ daje wtedy takie miękkie wykończenie. Ogólnie zawsze warto mieć pod ręką ten krem BB, ponieważ on radzi sobie ze wszystkimi podkładami, zdejmuje tą suchość, tępość na przykład podkładów. I zastanawiam się, słuchajcie, który kolor wybrać, czy jednak ten ciemniejszy, czy jaśniejszy, ale słuchajcie, chyba postawię na ciemniejszy, bo jak macie delikatną poświatę filtra, to lepiej nałożyć o ton po prostu ciemniejszy podkład. I ja, słuchajcie, nakładam dłońmi, więc sobie nałożę takie dwie pompki i dosłownie pół pompki, nawet nie, 0,25 dodam Miszy, żeby był taki właśnie taki poślizg kremu BB. Ja już testowałam dla Was Wonder Match, bardzo Wam się ten test spodobał. I pamiętajcie o tym, że jak nakładacie filtr, to bardzo ważną rzeczą jest to, żeby ten podkład nie ściągał Wam filtru. Więc polecam Wam takim ruchem wklepującym. Ja Wam może troszeczkę się przybliżę, żeby zobaczyć ten efekt pokrycia, bo wtedy podkład Wam też dodatkowo zastyga, nie rozmazujecie go, nie tracicie na tym pigmencie, a też później ładnie wygląda. I to, co Wam zostaje, przeciągacie. Dużo osób na przykład nie nakłada podkładów na uszy. To już dawno zauważyłam, że te uszy zawsze są zaczerwienione. A jak przepudrujecie podkład, to po prostu uzyskacie taki fajny efekt ujednolicenia. No i to uszy się automatycznie nie będą odcinać, także dajcie znać, czy o tym jakby zapominacie, jak robicie makijaż, czy też nie, bo mnie to zawsze ciekawi. Ja od kiedy o tym usłyszałam, to taki mam trik, że po prostu zawsze te uszy gdzieś tam muszę dopracować. Ja mam, słuchajcie, taką magiczną kosmetyczkę. Ostatnio ona ze mną jest wszędzie po mieszkaniu, z Estée Lauder. Powiem Wam, że ja lubię mieć taką ekskluzywną kosmetyczkę. Nałożę sobie korektor i słuchajcie, mam taki nieśmiertelny dosłownie, no tak, no bo on ma, słuchajcie, już 6 lat, pędzel.
Z Hakuro i to jest Hakuro H54, warto go mieć, to jest pędzel przede wszystkim na lata, ale i pięknie rozpracowuje wszystkie produkty. Ja bardzo lubię pracować takimi puszystymi ostatnio pędzlami, ponieważ one mi bardzo ładnie nakładają bronzery, wszystkie, wszystkie produkty. Więc jednym pędzelkiem naprawdę nie muszę się bawić, zmieniać tych pędzli. Generalnie jak się szykujemy na imprezę, to wtedy mamy fun z tego, ale jak mamy iść do pracy i zrobić coś na szybko, to powiem Wam, że jak macie jeden taki naprawdę turbo pędzel, to jest super. Dopasowanie podkładu jest genialne moim zdaniem, bardzo ładnie wygląda na skórze. No i też jest długotrwały, co naprawdę jeżeli chodzi o markę Eveline, tutaj oni tworzą dobre produkty pod kątem podkładów. Jeden mi się tylko nie sprawdził ekstraktem ze ślimaka. Naprawdę, powiem Wam, że to jest hiciorski podkład, a mnie się po prostu totalnie nie sprawdza, także dajcie znać, bo wiem, że wy kochacie ten podkład, ale mnie po nim bardzo wysypało. Także zaraz Wam pokażę, jak ten pędzelek nakłada kremowy bronzer. Zobaczcie, cudownie się pracuje z tak dobrej jakości pędzlem od tylu lat, ponieważ ja mam go, słuchajcie, chyba 8 lat. 8 lat, to jest chyba jeden z takich moich pierwszych pędzelków i tak naprawdę ten model się w ogóle nie zmienił. Już jesteśmy w temacie takich naprawdę kultowych produktów drogeryjnych, to zdecydowanie Maybelline i to jest Dream Matte Blush. Ja mam w kolorze 10 Flirty Pink, ale ten drugi też jest bardzo ładny, on jest naprawdę często wyprzedany na Ekobiecej, ale powiem Wam, że to jest jeden z takich naprawdę najfajniejszych róży, które używałam, ponieważ jest bezproblemowy. Bezproblemowy, pięknie się nakłada, jest tani, w kremie, więc automatycznie też delikatnie nawilża Wam tą skórę i zobaczcie, on po prostu sprawia, że skóra jest taka promienna. Dobrze się pracuje z tym kosmetykiem, także to jest kolejna taka drogeryjna polecajka. No kolor jest, słuchajcie, przepiękny. I zwykle bym użyła teraz pudru. Zaraz Wam pokażę, bo ja bardzo lubię ten puder ogólnie i ostatnio też Wam robiłam zdjęcie na Instagramie, bo mnie pytałyście, Catrice i to jest najlepszy puder ever, jaki używałam, Poreless Perfection Powder i ja mam w kolorze 10 Universal Shade. Jeżeli będzie na Ekobiecy, to Wam podlinkuję, ale dzisiaj sobie przetestujemy nowość Catrice True Skin. Bardzo, bardzo lubię takie drogeryjne pudry, bo one nie są drogie, a finalnie zachowują się bardzo podobnie jak te wysokopółkowe, nawet lepiej. Nie ma, słuchajcie, jak dla mnie to większego znaczenia, więc oczywiście znowu będę walczyć z odklejeniem sitka. Ja mam w kolorze Transparent Matte 010, więc to ma być taki puder, który Wam zapewni efekt takiego trwałego makijażu, ale skóra Wam się nie będzie po nim świecić, więc on będzie delikatnie matujący. Natomiast ta cała seria Perfect Skin, tak, o ile się True Skin, ma bardzo dobre podkłady. Bardzo dobre podkłady.
One są i długotrwałe, i ładnie wyglądają, mają w składzie kwas hialuronowy, który nawilża skórę. Jest test na moim kanale i naprawdę Wam się spodobał ten podkład, ponieważ też nie jest drogi. I kolorystyka, moim zdaniem, jest naprawdę w punkt. Powiem Wam, że <laughs> ten puder robi efekt Photoshopa i zobaczcie, tutaj na przykład mamy ten blask jeszcze podkładu, a tutaj już mamy praktycznie, może nie kompletny mat, ale taki właśnie blur. I zobaczcie. Widzicie, jak ładnie zjadł ten efekt nadmiernego blasku podkładu, bo czasami te podkłady się po prostu za bardzo świecą, są takie ciężkie, ale to jest, słuchajcie, wynikowa filtru. Bo jednak ten filtr, on bardzo ładnie wygląda, ale jak go nałożycie troszeczkę więcej, to taki daje efekt takiego satynowego wykończenia i taki troszeczkę delikatnie tłustej poświaty. Ale to jest, słuchajcie, do ogarnięcia pudrem, więc na spokojnie. I teraz, słuchajcie, użyję sobie bronzera. Jeżeli będzie na kobiece, to Wam podlinkuję, bo to jest od 2 lat mój totalny ulubieniec Milani Baked Bronzer. To jest produkt w ogóle wypiekany, dlatego można sobie pozwolić, żeby mieć go troszeczkę dłużej, ponieważ nawet producent daje znać, że 24 miesiące można go używać i powiem Wam, że on po prostu przepięknie wygląda na policzkach. Ostatnio totalnie się w niego wkręciłam. I on bardzo ładnie konturuje, daje taki efekt delikatnego opalenia skóry. Ślicznie wygląda, powiem Wam szczerze, naprawdę jestem nim totalnie zakochana. I Milani ma takie perełki. Nie wszystkie produkty Milani lubię, bo niektóre są po prostu zbędne, a drogie. Ale jeżeli mam już Wam polecać taką naprawdę perełkę, to podkład i właśnie ten brwi zrobione, ale to nie koniec, ponieważ Paese wypuściła mydło do brwi. Jestem bardzo zaskoczona, ponieważ ten produkt jest dla mnie taki magiczny. Ja lubię, jak dziewczyny pokazują, jak go używają, ale sama nie używam mydła do brwi i muszę Wam powiedzieć, że teraz trzeba w końcu przetestować. Brown Story to jest taki naprawdę gęsty żel, takie właśnie mydełko. Ja, słuchajcie, zostawiam sobie to wieczko i będę takim pędzelkiem do brwi. To jest akurat z Saie Makeup Dual Ended Brown Brush. Bo ja mam taki właśnie fajny pędzelek, którym możecie właśnie wystylizować sobie brwi, jeżeli chodzi o pomadę. Ja użyłam standardowo tej Brown Define Longwear Brown Gel od Makeup Revolution, nie, MUA, Makeup Academy w kolorze Mid Brown. I teraz, słuchajcie, będę sobie czesywać ten produkt, tylko później sobie wyczyszczę, bo jest fajny, gęsty. Widziałam ostatnio, jak Magda Pieczonka to robiła i tak mnie trochę to zaciekawiło. Także usuwam nadmiar. I to ma Wam utrwalić w ogóle, że tak powiem, brwi.
I ładnie je wyczesać i wystylizować. Okej. Ja nie mam takich długich włosków niesfornych, ale pamiętacie ten trik, że tak jakby wyciągamy i tak czeszemy na takiego misia brwi. To mnie zawsze po prostu w osłupienie. Ale ja jednak <laughs> wolę trochę inaczej. Nie, fajne mydełko. Czuję, że tak zastyga, więc faktycznie jeżeli chcecie sobie ułożyć brwi, ładnie je też rozczesać i przede wszystkim utrwalić, to będzie super. Tutaj sobie troszeczkę je wyczeszę, wyciągnę i przy okazji zdejmę nadmiar produktu. Dobra. I troszeczkę dorysuję tą linię. Tutaj, o, żeby to wszystko wyglądało. Dzisiaj sobie zrobimy taki delikatny letni makijaż nową paletką od marki Catrice. To jest Peach Origin, wersja Pro Slim Eyeshadow Palette i to jest taka bardzo cieniutka paletka, pięknie wygląda i też mało miejsca zajmuje, co jest ogromnym plusem. I pokażę Wam kolorki. Dosłownie premiera, także dzisiaj dziewczyny sobie testujemy. No i co my tu mamy? Mamy przepiękne, takie delikatne dosłownie brązy. Mamy bardzo ładną brzoskwinię. To jest taka Aurora. Ona ma delikatny połysk. Ten brąz mi się też niezwykle podoba. No i może będziemy pracować amber, jeżeli chodzi o kreskę. Więc zaczynamy i ja sobie wezmę taki delikatny, dzisiaj mam ochotę na bardzo taki świeży look. Zresztą jak zawsze. To wezmę Mystery Rose. Dobrze, że jest lusterko, więc to też jest paletka wyjazdowa. Jak na tanie drogeryjne paletki, to wyposażenie jej w lusterko jest naprawdę świetnym pomysłem, bo możemy je wszędzie zabrać. Nie wiem, cokolwiek się z nią stanie, to też, wiecie, można ją odkupić, nie jest nam szkoda. No ale mam nadzieję, że nic takiego się nie będzie działo. Muszę Wam powiedzieć, że ja w podróży paletkę z Catrice Cocoa przywiozłam bez szwanku i nią wykonywałam cały czas makijaż, brwi, znaczy nie brwi, tylko kreskę, więc naprawdę powiem Wam, że trwała. Cienie się ładnie blendują, ładnie się wtapiają i przede wszystkim taki mają fajny mat, ale taki niepłaski, taki wiecie, że to jest taki kredowy efekt. W ogóle te wszystkie paletki drogeryjne już widzę, że odchodzą od tego kredowego efektu. Kiedyś to mat, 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 taki płaski w ogóle, nic ciekawego się nie działo na oku, a teraz naprawdę paletki się prześcigają w tym, żeby to ładnie wyglądało. Klasyk, słuchajcie, delikatny brąz. Ja generalnie lubię klasyczne makijaże u siebie. U kogoś mogę oglądać kolory, ale powiem Wam, że ja sobie Że tak powiem, działam. Nie, wiem, że nie wykorzystuję do końca czasami potencjału paletek, no ale uwierzcie mi, makijaż ma być użytkowy, a nie na pokaz. Chyba że faktycznie jesteście, nie wiem, wizażystami, nie krępuje Was kolor, albo po prostu lubicie z nim sobie na co dzień pracować. Ładny brąz, troszeczkę go wyciągnę, tak żeby mi się ładnie później z kreską łączył i go przeciągam tutaj na dolną. No i wisienką na torcie będą usta. Pokażę Wam nowości marki Essence. Essence wypuściło w ogóle bardzo fajne błyszczyki, delikatnie metaliczne. Drugie mają na przykład takie wykończenie jednolite, ale mają delikatny kolor, więc zobaczcie sobie. W ogóle taki przecudowny jakby mini stand przenośny też Ekobieca mi, słuchajcie, wysłała. I mnie się na przykład podoba bardzo kolor ten delikatnie różowy, więc zobaczymy. Czy nie przejdę na ciemniejszy, ponieważ jeszcze, słuchajcie, planuję zobaczyć sobie ten. To jest akurat kolor 201 Magic Match. Powiem, że jest taki transparentny. Ja generalnie w ogóle mam taki trik, że jak używam matowych pomadek i czasami coś mi nie gra w kamerze, to dodaję błyszczyk. Ale powiem Wam, że on się przecudownie... Wow! Powiem Wam, że naprawdę zrobił robotę w tym makijażu. Bardzo ładnie wygląda. Nie wiem, czy wy widzicie jakąkolwiek różnicę. Ja generalnie i tak powinnam użyć jakiejś pomadki, żeby sobie tutaj wyrównać pigmentację. Bo mi się tutaj coś, słuchajcie, pojawiło. A więc użyjemy tego ciemniejszego różowego. On już ma, słuchajcie, troszeczkę koloru. O, fajne. Idealne, słuchajcie, na maseczkę komunikacji miejskiej. O. No, powiem Wam, że ten jest idealny. I to jest, słuchajcie, kolor, już Wam mówię, Candy Shop 06. Także myślę, że makijaż jest naprawdę fajny, taki leciutki. Podoba mi się. No, podoba mi się. Jeszcze jest, słuchajcie, taki transparentny i to jest Crystal Clear. Mamy, słuchajcie, taki bardzo, bardzo mleczny, ale dużo osób lubi, zwłaszcza osoby, które mają blond włosy. Flower Blossom 105. Ładny, bardzo ładny kolor. Ten mi się, słuchajcie, jeszcze podoba i on ma taki metaliczny połysk. To jest Nude Mood 104.
Słuchajcie, zobaczymy sobie. O, i on ma taki pigment, słuchajcie, nałożymy go trochę na środek, żeby optycznie... O, żeby optycznie, słuchaj, ale ładny ten... O, powiem wam, że znalazłam sobie takie trzy perełki. Ładny kolor. Super, a zobaczcie, jak to tak ładnie pracuje z resztą twarzy. Extreme Shine Volume Lip Gloss. Powiększyłam usta, słuchajcie, jak sobie zrobiłam ostatnio dermapen, to dziewczyny w pracy zauważyły, że mam większe usta, także działa. To co, dziewczyny, ja się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Miło razem spędziłyśmy czas. Nie zapomnijcie o subskrypcji kanału i koniecznie wpadajcie na bieżąco na Instagram. No ale jeżeli na przykład wszystko jest ok, nie macie pytań, to puśćcie serduszko w górę, żebym widziała, że jesteście. To zawsze będzie dla mnie bardzo, bardzo miłe widzieć Was po prostu ponownie w komentarzach. No i też regularnie. Także widzimy się w kolejnych filmach. Przygotowałam dla Was propozycje ostatnich, które się pojawiły na kanale, więc mam nadzieję, że zajrzycie, ponieważ tam jest troszeczkę o zabiegach, troszeczkę o pielęgnacji, makijażu, więc mam nadzieję, że miło spędzicie czas i ewentualnie nadrobicie coś, czego jeszcze nie widziało się na kanale, dlatego warto subskrybować. Także widzimy się w kolejnym filmie, trzymajcie się, cześć!